Przynieście swoje flagi, jeśli macie. Będzie fajnie, dla nas też to będzie bardziej takie żywe, jeśli się włączycie wspólnie w nasze uwielbienie.
Tak jest, niech ten plac, ole echo, fajnie. Niech ten plac tu zapełni się flagami. Uwaga tylko na te druty, linie wysokiego napięcia, które są z tyłu. Wiemy, że to nie jest takie łatwe po dzisiejszym wymagającym dniu, po przejściu tylu kilometrów, przyjść tu, żeby wspólnie się bawić, żeby wspólnie uwielbiać Pana Boga. Ale jest taki psalm sto dwudziesty szósty i ten psalm mówi o tym, że ci, którzy we łzach sieją, żąć będą w radości. Choć idą i płaczą, to jest o nas właśnie, o pielgrzymach, szczególnie dzisiaj, którzy szliśmy i płakaliśmy, niosąc ziarno na zasiew, lecz powrócą z radością, niosąc swoje snopy. I dalej możemy powiedzieć między narodami, że wielkie rzeczy nam Pan uczynił. I teraz właśnie o tym chcielibyśmy razem z wami zaśpiewać.
Gdy Pan odmienił los Syjonu, wydawało się nam, że śnimy. Usta nasze były pełne śmiechu, a język śpiewał z radości. Mówiono wtedy między narodami, wielkie rzeczy im Pan uczynił. Pan uczynił nam wielkie rzeczy i radość nas ogarnęła. Mówiono wtedy między narodami, wielkie rzeczy im Pan uczynił. Pan uczynił nam wielkie rzeczy i radość nas ogarnęła. Ci, którzy we łzach sieją, żąć będą w radości. Choć idą i płaczą, niosąc ziarno na zasiew, powrócą z radością, niosąc swoje snopy. Powiedzą wtedy między narodami, wielkie rzeczy im Pan uczynił. Pan uczynił nam wielkie rzeczy i radość nas ogarnęła. Powiedzą wtedy między narodami, wielkie rzeczy im Pan uczynił. Pan Nam wielkie rzeczy i radość nas ogarnęła. Odmień, Panie nasz los. Za wysoko doliny w strumienie rwące. Odmień, Panie nasz los. Niech nawiedzi nas wysoka wschodzące słońce. Odmień, Panie nasz los. Moment zanim taniec rozpacz znów chcą gasnące. Odmień, Panie nasz los. W Twoich rękach nasz los, odmień go. A zawsze mówić będą między narodami, wielkie rzeczy im Pan uczynił. Pan uczynił nam wielkie rzeczy i radość nas ogarnęła. Niech mówią przeto między narodami, wielkie rzeczy im Pan uczynił. Pan uczynił nam wielkie rzeczy i radość nas ogarnęła. Niech mówią przeto między narodami, wielkie rzeczy im Pan uczynił. Pan uczynił nam wielkie rzeczy i radość nas ogarnęła. Przeto między narodami, wielkie rzeczy im Pan uczynił. Pan uczynił nam wielkie rzeczy i radość nas ogarnęła. Ale chodźcie tu bliżej do nas.
Widzimy coraz więcej flag, bardzo się cieszymy, że z Legionu Zielonego mamy pomarańczową flagę.
Chodźcie, chodźcie.
Czekamy jeszcze na Ożarów, halo, tak blisko są, ale ich nie widać.
Chodźcie do nas, byśmy mogli mówić między narodami, jak wielkie rzeczy Pan nam uczynił. Nie tylko tym wszystkim, którzy tu są w Wąsoszu, ale też tym, którzy nas oglądają.
Bliżej chodźcie, bliżej.
Tylko chodźcie tu, bo tam z tyłu jeżdżą samochody, zaraz, a następni przyjdą, nie będą mieli miejsca, pomyślą, że już cały plac jest pusty, więc naprawdę podejdźcie, szczególnie z flagami, żeby tam z tyłu nie zahaczać o te druty. A teraz wspólnie razem z wami chcielibyśmy błogosławić naszego Pana.
Błogosław duszo moja Pana, wszystko co we mnie, Jego najświętsze imię.
Można klaskać.
Błogosław duszo moja Pana, Jego dobroci nigdy nie zapominaj.
Duszo moja Pana, wszystko co we mnie, Jego najświętsze imię. Błogosław, duszo moja Pana, Jego dobroci nigdy nie zapominaj.
On odpuszcza wszystkie twoje grzechy.
Leczy wszystkie twoje choroby.
Okazuje swoje miłosierdzie.
On ratuje ciebie od zguby.
On napełnia twoje życie dobre.
Aż odnowi się twoja młodość jak u orła.
Nie odpłaca według grzechów, nie chce wiecznie gniewać się. On pamięta, żeśmy prochem,
On najlepiej wie. Błogosław, duszo moja Pana, wszystko co we mnie, Jego najświętsze imię. Błogosław, duszo moja Pana, Jego dobroci nigdy nie zapominaj. Błogosław, duszo moja Pana, wszystko co we mnie, Jego najświętsze imię. Błogosław, duszo moja Pana, Jego dobroci nigdy nie zapominaj.
Tak jak ojciec nad swoimi dziećmi.
Pan lituje się nad pokornym.
On oddala od nas nasze winy.
Jak daleko wschód od zachodu,
Jak wysoko niebo jest nad ziemią.
Tak jest wielka dobroć dla ludzi, którzy się Go boją.
Dni człowieka są jak trawa, kwitnie on jak polny kwiat. Kiedy mocniej wiatr zawieje, znika po nim ślad.
Błogosław, duszo moja Pana, wszystko co we mnie, Jego najświętsze imię. Błogosław, duszo moja Pana, Jego dobroci nigdy nie zapominaj. Błogosław, duszo moja Pana, wszystko co we mnie, Jego najświętsze imię. Błogosław, duszo moja Pana, Jego dobroci nigdy nie zapominaj.
Błogosławcie Pana, błogosławcie Pana, błogosławcie Pana, błogosławcie Go, błogosławcie Pana, błogosławcie Pana, błogosławcie Pana, Błogosławcie Go.
Wszystkiego dzieła,
Błogosławcie Pana, wszyscy aniołowie, błogosławcie Pana, wszyscy Jego ludzie, błogosławcie Pana, wszystkie Jego dzieła. Błogosławcie Go. Błogosławcie Pana, wszyscy aniołowie, wszyscy Jego ludzie, wszystkie Jego dzieła.
I uwaga, teraz wasza kolej. Uwaga, my zaczynamy, a wy powtarzacie.
Błogosławcie Go.
Błogosław wszy...
Błogosławcie Pana, błogosławcie Pana, błogosławcie Pana, błogosławcie Go, błogosławcie Pana, błogosławcie Pana, błogosławcie Pana, błogosławcie Go.
wszystkiego dzieło. Wszyscy aniołowie, wszyscy Jego ludzie, wszystkiego dzieło.
Błogosław duszo moja Pana, wszystko co we mnie, Jego najświętsze imię.
Błogosław duszo moja Pana, Jego najświętsze imię.
Błogosław duszo moja Pana, Jego dobroci nigdy nie zapominaj.
Nigdy nie zapominaj, błogosław duszo moja Pana.
Błogosław duszo moja Pana, wszystko co we mnie, Jego najświętsze imię. Błogosław duszo moja Pana, Jego dobroci nigdy nie zapominaj.
Ale chodźcie tu bliżej, bo tu jest tyle przestrzeni, że aż tak dziwnie.
Ten koncert, który tutaj jest przez nas prowadzony, jest takim koncertem specyficznym, bo niby prowadzi go grupa czarna, ale w czasie tego koncertu nie śpiewa tylko grupa czarna. W czasie tego koncertu chodzi o to, żebyśmy śpiewali my wszyscy i wspólnie uwielbiali Pana Boga. I teraz możemy Go uwielbiać nie tylko śpiewem, ale klaskaniem. I ja wiem, że wy wszyscy to znacie, że potraficie to śpiewać i że potraficie to klaskać, bo to jest bardzo proste. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. I wszystko.
I jeszcze chciałbym tak, chodźcie kawałek bliżej, zobaczcie, zagraciliśmy całą drogę, nie? Jak gdyby ktoś chciał przejechać samochodem, karetką czy czymkolwiek, będą problemy. Chodźcie kawałek jeszcze bliżej tutaj. Dla bezpieczeństwa naszego, dla bezpieczeństwa wszystkich, podejdźcie bliżej, nam też będzie raźniej i...
Fajnie będzie.
No, my nie gryziemy, otwieramy buzię, ale tak naprawdę nie gryziemy. Chodźcie jeszcze kawałek bliżej, zróbcie drogę jeszcze przejezdną, żeby była... Nawet ci, którzy chcą iść do namiotu, chociaż nie powinni, dobrze, żeby tutaj przyszli i zostali na chwilkę.
Ale uwaga, będzie najpierw próba klaskania.
Próba klaskania.
Uwaga. Weź do ręki swą gitarę. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Mamy to? Jeszcze raz, uwaga. Weź do ręki swą gitarę. Wydaj siebie dźwięków parę. Proste chwyty, proste słowa. Proste Bogu się podoba. No pięknie, super. No to zaczynamy. Próba zaakceptowana.
Weź do ręki swą gitarę, wydaj z siebie dźwięków parę. Proste chwyty, proste słowa, proste Bogu się podoba. To na cześć i chwałę nieba czarna jako żywa śpiewa. Hej, la la la, hej, la la la, to dla ciebie dobry Boże pioseneczka ta. Hej, la la la, hej, la la la, to dla ciebie dobry Boże pioseneczka ta. Jedni grają dla oklasków i dla innych ziemi blasków. My na chwałę nieba gramy, to najwięcej z tego mamy. To na cześć i chwałę nieba czarna jako żywa śpiewa. Hej, la la la, hej, la la la, to dla ciebie dobry Boże pioseneczka ta. Hej, la la la, hej, la la la, to dla ciebie dobry Boże pioseneczka ta.